To, co oczywiście zawsze powoduje duże emocje wśród konsumentów i dyskusje wśród znajomych, kolegów, w rodzinie, to oczywiście gwarancja i rękojmia. Te przepisy też na przestrzeni lat ulegały pewnym zmianom. Spróbujmy to, Jonasz, jakoś tak uporządkować, czym jest gwarancja, a czym jest rękojmia, komu się należy. Spójrzmy trochę na razie z perspektywy tej osoby fizycznej.
Dobrze. Poruszyłeś bardzo istotną rzecz. Zarówno gwarancja, jak i rękojmia są związane z umową sprzedaży. Przy czym rękojmia co do zasady jest domyślną cechą umowy sprzedaży. Gwarancja natomiast to oświadczenie gwaranta, niekoniecznie sprzedawcy, może być to dystrybutor, producent, jakiś tam dalszy hurtownik, który swoim oświadczeniem gwarancyjnym zobowiązuje się, że towar będzie miał szczególnego rodzaju cechy i będzie towarem, który będzie, że tak powiem, użyteczny i on to gwarantuje swoim własnym oświadczeniem.
I on to gwarantuje.